Siemka, dziś przedstawię Wam kilka propozycji, w co zainwestować. Głównie będą to naklejki i kapsułki. Do każdego z wyborów będę dodawał swoje przemyślenia i argumenty za tym, że w przyszłości te rzeczy mogą być droższe. Jeszcze kilka najważniejszych założeń. To, że film pojawił się teraz, nie znaczy, że właśnie teraz polecam kupować. Ceny podczas promocji na Paryż mogą spaść jeszcze bardziej. Jeżeli tak się stanie, no to wtedy będzie ten złoty moment. Też niektóre z tych itemów sam będę inwestował, no a w inne nie. Ale w każdym z nich widzę potencjał. Jest jeszcze konkursik, tutaj sponsor kanału SkinsMonkey. Jest to strona do wymieniania skinów, na której możecie też zarobić, szukając craftów, bo cena nie wlicza cen naklejek do wartości skina. Konkurs jest na tego Glocka, żeby wziąć udział, to trzeba wejść na SkinsMonkey z linku w opisie, no i napisać crafta albo jakiegoś skinka fajnego, którego znaleźliście. Na przykład w moim przypadku byłby to ten Asimov, tutaj z 4 razy NATO z Vincerere Holo ze Sztokholmu. Fajna sprawa. Tutaj też z kodem RAFIKOS macie 35% więcej do wpłaty i tu do $5 za friko przy wymianie też z kodem RAFIKOS. Zaczniemy sobie od Sztokholmu i pojemniku z naklejką kandydata. Dlaczego akurat to? Z wszystkich drużyn, które są w środku, tylko jedna gra na Paryżu. Jest to FaZe Clan. Teraz wymienię też te drużynki, w które moim zdaniem warto zainwestować, no i są w tej kapsule. Zaczniemy sobie od Entropiq. Jest to naprawdę fajna, zielona naklejeczka. Crafty z nią wchodzą bardzo przyjemnie. A na Paryżu nie ma żadnej zielonej naklejki, tak stricte zielonej, bo może ktoś się kłócić, że Ninjas in Pyjamas, choć dla mnie to bardziej żółty. Mamy też tutaj Copenhagen Flames, drużynę, która zbankrutowała, więcej jej nie zobaczymy. No i ta wersja sztokholmowa moim zdaniem jest ładniejsza od antwerpowej. I może jeszcze ostatnią naklejką, którą tutaj uwzględnię, będzie Tyloo. No mówiłem już dużo razy o tej naklejce, ale no chińskie community jest ogólnie mocne i tutaj mogą się podzieć w przyszłości naprawdę niesamowite rzeczy. Dalej przejdziemy sobie do Antwerpu i mamy Imperial Esport. Jest to zielona naklejka, więc będzie konkurować ona z Entropiq, ale myślę, że i jedna, i druga mogą fajnie lecieć po prostu w górę. Dalej mamy Cloud9 z Antwerpu, oczywiście również ich nie ma na Paryżu. Teraz dla odmiany będzie kapsuła Antwerp i to będą autografy legend. Mamy tutaj naklejki właśnie graczy z Copenhagen Flames, z Cloud9, które naprawdę te autografy wyglądają też przekozacko i też to są takie bardziej wersje budżetowe, jak kogoś nie stać po prostu na naklejkę drużynową. Mamy autografy graczy Navi, no i jest na przykład Simple, który zawsze jest tam w cenie. Dobrze, teraz w ogóle odbijamy w inną stronę brzegu i porozmawiamy sobie o Rio. Sytuacja, jaka się wydarzyła, no mianowicie no, z dużym podobieństwem Paryża do Sztokholmu, Antwerpu, stwarza dla tego eventu szansę. Rio jest tłem, jest na pewno inne, no i się wyróżnia. Mamy też moim zdaniem kilka ładnych naklejek, jak na przykład O-Nation, Fnatic, Sprout Esport, Mouse, który jest inny i to też może być plus, no bo tutaj te mouse'y są do siebie ze Sztokholmu, Paryża tak bardzo podobne, no że to też może być jakiś plus, że ten mouse z Rio jest trochę inny. No i jeszcze na koniec na szybko wymienię Eternal Fire z Antwerpu, Outsiders oraz 9Z. Teraz szybko jeszcze przejdziemy do skrzyneczek, które moim zdaniem też są naprawdę, będą świetną opcją, jeśli te ceny jeszcze troszkę spadną. Tutaj bez większego rozgadywania się, bo nagrywałem film niedawno, więc możecie sobie zobaczyć, jeśli chcecie jakieś tam przemyślenia. Na pewno moim zdaniem te skrzynki tanie są świetną opcją. Skrzynia załamania, skrzynia strefy zagrożenia, klacz, te rzeczy, te skrzynki są spoko, te, które mają fajne kostki, też jak najbardziej są w cenie, jakieś chromy, gammy. To były moje takie typy, które Wam przedstawiłem. Większość naklejek, jeśli nawet nie wszystkie, nie pojawiły się na Paryżu. I moim zdaniem no to jest bardzo przyjemna sprawa, która pozwoli w przyszłości, która w przyszłości zapewni im też ten buścik do wzrostów. Jeśli w którąkolwiek będziecie chcieli inwestować, pamiętajcie, żeby zrobić najpierw swój własny research. Bardzo dziękuję też za wszystkie suby, lajki, komentarze, bo no, idziemy w górę naprawdę szybko, no i jestem Wam bardzo wdzięczny. W tym tygodniu to by było na tyle. Zapraszam na kolejne odcinki w następnym. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!